Dzień dobry, Michał Krawczyk. W ramach cyklu Podatki w Pigułce z Krajową Izbą Podatkową odpowiemy sobie na kolejne pytanie, które brzmi: jak liczyć podatek V A T? Czy w stu, czy od stu? Więc tutaj często y, macie Państwo wątpliwości, y, czy liczyć podatek właśnie V A T w stu, czy od stu, czy właśnie zawsze ta kwota sprzedaży jest kwotą netto i w tym momencie doliczamy podatek V A T, czy, czy też jest kwotą brutto i wówczas podatek V A T liczymy w stu. I tu oczywiście zasadniczo ustawa o podatku od towarów i usług w artykule dwadzieścia dziewięć a stanowi, że podstawą opodatkowania jest zapłata, jaką ma dokonać usługobiorca czy nabywca towaru, dostawcy towaru czy wykonawcy usługi. I ta podstawa opodatkowania nie obejmuje podatku V A T, więc zasadniczo oczywiście, jeżeli ja jako nabywca mam dokonać zapłaty określonej kwoty temu dostawcy towaru czy wykonawcy usługi, no to ja mam dokonać zapłaty określonej kwoty i w stu w tej kwocie liczy się podatek V A T, czyli ta podstawa opodatkowania jest właśnie tą kwotą zapłaty pomniejszoną o podatek V A T. Natomiast tu bardzo jest istotne, na jaką cenę strony się umówią. Więc jeżeli strony umówią się na cenę netto, czyli wprost w umowie, w zamówieniu wskazane jest, że strony umawiają się na cenę netto i wówczas do ceny netto doliczany podatek jest według właściwej stawki, no to oczywiście wtedy V A T będziemy liczyć od stu, no bo dziś jakaś czynność opodatkowana jest na przykład stawką dwadzieścia trzy, a po zmianie przepisu będzie opodatkowana na przykład stawką osiem czy pięć. Wówczas też wynagrodzenie sprzedawcy się zmniejszy, prawda? Czyli jeżeli operujemy kwotą netto, doliczamy V A T według właściwej stawki, no to wtedy oczywiście będziemy V A T liczyć od stu, no bo ta kwota, która należy się sprzedawcy, czy to wykonawcy usługi, czy dostawcy towaru, no będzie uzależniona od tego, jaką stawką opodatkowana jest ta dostawa towaru czy ta usługa. No i tu oczywiście, jeżeli strony wprost wskazują w umowie czy w zamówieniu, że jest to cena netto, no to oczywiście wtedy będziemy liczyć V A T od stu, no bo wtedy to wynagrodzenie, które należy się sprzedawcy, to jest ta cena netto umówiona plus ewentualny podatek V A T. Jeżeli na, natomiast w, u, ustalimy cenę brutto, tudzież ustalimy ją bezimienną, czyli strony nie wskażą, czy umówiona cena to jest cena netto czy brutto, no to zasadniczo jest ta cena brutto i wtedy, jeżeli od danej czynności musimy wykazać podatek V A T, to liczymy go metodą w stu, czyli wtedy cena zawiera podatek V A T. Więc pamiętajmy, że tutaj wprost wskazanie ceny netto, czyli literalnie w umowie, w zamówieniu jest wskazane, że jest to kwota netto, czy też jest, jest to cena plus ewentualny podatek V A T, no to wtedy V A T liczymy od stu, no bo to wynagrodzenie należne sprzedawcy właśnie jest powiększone o podatek V A T. Natomiast najczęściej w sprzedaży detalicznej obowiązuje cena brutto, to znaczy na półce sklepowej znajduje się towar za sto złotych i wówczas w stu złotych metodą właśnie w stu liczymy podatek V A T. Jeżeli umawiamy się przykładowo z kontrahentem zagranicznym na dostawę towarów, czy to w ramach W D T, czy w ramach eksportu, na przykład na sto tysięcy euro i nie podajemy, czy jest to kwota netto, czy brutto, no i okazałoby się, że w wyniku nieuzyskania dokumentacji wywozowej pozwalającej na stosowanie stawki zero musimy wykazać V A T od danej czynności, no to skoro umówiliśmy się na cenę bezimienną sto tysięcy euro, to wtedy ten podatek będziemy liczyć w stu, no bo mi bez względu na to, jaką stawką opodatkuję tę transakcję, należy się sto tysięcy euro i wówczas oczywiście podatek będzie liczony w stu. Więc tutaj kluczowe dla ustalenia podstawy opodatkowania jest ustalenie wynagrodzenia między stronami i tu podsumowując, jeżeli strony ustaliły wynagrodzenie w kwocie netto wprost, to to wtedy, jeżeli sprzedawca musi wykazać V A T od danej transakcji, będzie liczył go metodą od stu, czyli powiększał tę kwotę o podatek V A T. Jeżeli natomiast strony umówiły się na cenę brutto, to wówczas sprzedawca y, pobiera dane wynagrodzenie i w stu licząc musi ten V A T odprowadzić. Tu nabywcy nie obchodzi, prawda, jaką stawką jest opodatkowana dana czynność, dlatego że on ma zapłacić określoną kwotę niezależnie od formy i sposobu opodatkowania. Oczywiście abstrahuję to od, od odwrotnych obciążeń, bo przypominam, że przy odwrotnych obciążeniach no zawsze liczymy V A T od stu i tą konkluzją chciałem to rozważanie zamknąć. Więc dziękuję za ten odcinek Podatków w Pigułce i zapraszam na kolejne.